NVIDIA, która przez ostatnie miesiące rosła jak na drożdżach, zalicza mocno spadkowy tydzień. Pojawia się wiele głosów, że cały ten rajd to klasyczna bańka i to już koniec. A my w tym materiale spróbujemy znaleźć za i przeciw oraz popatrzymy, co nam mówi wykres. Zapraszam do materiału. NVIDIA to spółka, która stała się przede wszystkim symbolem rewolucji sztucznej inteligencji. W związku z tym posiada ona silną grupę inwestorów, która wierzy, że wzrosty nigdy się nie skończą. Ale czy to wciąż zdrowy entuzjazm, czy już klasyczna bańka? No właśnie. Po drugiej stronie barykady zaczyna się pojawiać coraz więcej opinii, że spółka w stosunku do obecnej wyceny jest bardzo przewartościowana, a rozwój sztucznej inteligencji nie ma na chwilę obecną realnego przełożenia na gospodarkę. Jest w tym troszkę racji moim zdaniem. Coraz większa ilość energii i zasobów naturalnych są pochłaniane przez trening modeli AI, podczas gdy tempo realnego postępu technologicznego zaczyna wyraźnie zwalniać. Rynek oczekuje, że popyt na AI będzie rósł w nieskończoność. Tyle że te oczekiwania prawdopodobnie są już w cenie. I nawet najmniejsze rozczarowanie może wywołać tutaj silną korektę. Do tego dochodzi koncentracja ryzyka. NVIDIA zdominowała rynek zdecydowanie, ale tutaj musimy pamiętać o tym, że jeżeli pojawi się konkurencja, jeden ruch tej konkurencji albo nowe ograniczenia eksportowe mogą zachwiać pozycją lidera. Z drugiej strony, to nie jest zwykła spółka z modnego trendu. NVIDIA ma potężne fundamenty, rekordowe zyski i marże, o których inne firmy mogą tylko w zasadzie pomarzyć. Jej przewaga technologiczna i unikalny ekosystem są praktycznie nie do podrobienia. Wydaje mi się, że rynek AI dopiero się rozkręca. Popyt na moc obliczeniową rośnie lawinowo, a zyski NVIDII rosną szybciej niż sam kurs. Być może więc to nie bańka, a początek nowej ery, w której NVIDIA stanie się filarem przyszłej gospodarki opartej na sztucznej inteligencji. Na chwilę obecną może faktycznie jeszcze nie widać tego efektów, ale pamiętajmy, że to wciąż mogą być dopiero tak naprawdę zalążki.
A jak ty myślisz, czy to jeszcze zdrowy wzrost, czy już euforia? A my po krótkiej przerwie zobaczymy, co mówią nam świece.
Przyszłość przyszła do mnie dzisiaj i zapukała do moich drzwi. Ogłosiła się moim sojusznikiem, aby mnie chronić na zawsze. Przyszłość była bogata i dojrzała. Mój partner do końca, rzetelny, słowny i profesjonalny. Gambit Tradera i AvaTrade są razem.
Jesteśmy już na wykresie NVIDII na interwale tygodniowym. Jak sobie przeskalujemy ten wykres, no to widzimy, że faktycznie te ostatnie miesiące, w zasadzie to nawet i ostatnie lata od dołka w 2002 roku, te wzrosty faktycznie były wręcz paraboliczne. I owszem, pojawiały się tutaj jakieś korekty po drodze. Największa tutaj, która pojawiła się od szczytów przy 153 dolarach, a skończywszy na 84. I widzimy, że korekta tej wielkości nie byłaby tutaj niczym nadzwyczajnym. Obecna wycena to 88 dolarów. Jak widzimy tutaj na premarkecie w dniu dzisiejszym, a mamy poniedziałek, drugi tydzień listopada, powinna otworzyć się tutaj wyżej, 194 dolary, więc nawet te mocne spadki widać, że być może dzisiaj będą już odreagowane. Natomiast to, co jest tutaj niepokojące, to na pewno ta świeca tygodniowa, która zamarkowała nam się w ten sposób. No i faktycznie wygląda ona niesympatycznie, ale czy jest tutaj czego się obawiać tak naprawdę? No bo jak popatrzymy sobie właśnie wcześniej na ten wykres, to w tym ostatnim ruchu nie mieliśmy aż tak mocnych, drastycznych spadków. Natomiast jak popatrzymy sobie właśnie wstecz, tutaj pojawiały się już świece tej wielkości i nie było to absolutnie nic strasznego, nic spektakularnego. Na pewno nic na tyle spektakularnego, jak bardzo się to rozdmuchuje na dzień dzisiejszy moim zdaniem. Więc owszem, tutaj korekta mogłaby się pojawić w związku z tą świecą tygodniową. Być może teraz będziemy po prostu testowali tą świecę i pojawi się jakiś tutaj jeszcze większy spadek, ale zanim on się pojawi, jak przejdziemy sobie na jeszcze niższy interwał, to tutaj musimy sobie zdać sprawę z tego, że ten trend tutaj Ten trend ostatniego swingu do góry, on ma się dobrze. On tutaj trwa w najlepsze i tak naprawdę odbijamy się teraz ze strefy popytowej dla obrony tego kluczowego dołka, dla tego ostatniego swingu wzrostowego. I póki ten dołek jest tutaj utrzymywany, no to z tym trendem nic złego tutaj się nie dzieje. Więc mamy dwie możliwości. Albo będziemy mieli teraz test tej świecy tygodniowej i faktycznie te spadki nam się pogłębią. Będzie to tylko odbicie i będziemy dostawali korektę dla tego ostatniego ruchu wzrostowego, albo po prostu polecimy dalej po nowe ATH i dalej trendowo będziemy się tutaj budowali dużo, dużo wyżej. Na pewno będzie to ciekawy tydzień i na pewno będzie to ciekawy początek tego tygodnia, więc tutaj zdecydowanie warto byłoby obserwować, co się będzie działo. Jeżeli natomiast ten dołek tutaj zostanie wybity, zostanie naruszony, oczywiście on musi zostać naruszony w sposób ewidentny, czyli musimy się tutaj zamknąć korpusem, najlepiej na interwale dziennym, a jeszcze lepiej tygodniowym pod tym poziomem, to wtedy faktycznie wydaje mi się, że cena mogłaby zmierzać w kierunku niższych wycen, tutaj do tego jednego dużego mojego błękitnego boksa, który de facto jak dla mnie będzie w tym momencie strefą premium, strefą zakupową premium. Patrząc na ten globalny trend wzrostowy, no to on tutaj na chwilę obecną jest niezachwiany właśnie do momentu, w którym utrzymujemy tą całą dużą strefę. Musielibyśmy spaść poniżej 86 dolarów, aby stwierdzić, że na NVIDII dzieje się coś niedobrego. Więc ja tutaj żadnego jeszcze czarnego scenariusza na NVIDII nie widzę. Zdecydowanie mam z tyłu głowy to, że ta korekta, te rejony może się pojawić, natomiast sygnałem będzie dopiero wybicie tego tutaj dołeczka na 170, niecałe 177 dolarów. Tak jak mówiłem wcześniej, korekta tej wielkości, ona tutaj nawet jeżeli sobie odmierzymy to 1 do 1, no to zazębia się z górną strefą, z górną krawędzią tego mojego order blocka, więc spadek nawet takiej głębokości, on tutaj nie będzie niczym nadzwyczajnym. Oczywiście zrobienie overbalansu tutaj będzie sugerowało, że ta korekta jest już głębsza, zdecydowanie głębsza, a w momencie, kiedy te korekty zaczynają się pojawiać coraz głębsze, no to może się okazać, że faktycznie tutaj Może w pewnym momencie nastąpić koniec tych wzrostów, natomiast dopóki utrzymywany jest trend globalny wzrostowy, który jest utrzymywany, dopóki trzymamy ten dołek na 80, niecałych 87 dolarach, to tutaj wszystko jak gdyby jest ok i raczej każdą korektę upatrywałbym jako szansę inwestycyjną i właśnie jako taką lepszą szansę na dołączenie się do tego rynku, aniżeli na jakąś tam masową wyprzedaż, panikę i próbę zrzucenia właśnie NVIDII ze swojego tronu. Czy coś tutaj jeszcze możemy powiedzieć na temat tego wykresu? No zdecydowanie to, że de facto jakaś realizacja zysków po takim razie może tutaj nastąpiwać, tak? Nastąpienie takiej realizacji zawsze wiąże się z tym, że ta korekta może się nam pogłębić. Pytanie właśnie, czy to już jest to, czy to już jest wszystko, czy to już jest de facto to, co rynek uznał za tą realizację, czy jednak ta realizacja będzie jeszcze trwać przez następny czas. No tutaj następne tygodnie mogą być ciekawe, natomiast zdecydowanie ten obecny, który właśnie się rozpoczyna, będzie moim zdaniem kluczowy, jako że jesteśmy właśnie w tej strefie na podtrzymanie lokalnego trendu i tutaj na pewno dużo nam się wyjaśni w najbliższym czasie. Reasumując, ja na NVIDIA raczej bym nie panikował. Jesteśmy w strefach zakupowych i w strefach w zasadzie tradingowych, może bardziej niż zakupowych, bo raczej rozpatrywałbym tutaj jakiś trading lokalnie z takiej właśnie lokalnej strefy. Natomiast właśnie możemy znaleźć się w fajnych strefach zakupowych za parę tygodni, jeżeli okaże się, że ta realizacja zysków będzie znacznie, znacznie większa. Tutaj trzeba sobie jeszcze powiedzieć, że mamy całkiem ciekawe poziomy psychologiczne w tych rejonach. Troszkę wyżej mamy 150 dolarów, troszkę niżej, głębiej w tej strefie mamy 100 dolarów, więc tutaj inwestycyjnie na pewno dobrze byłoby sobie, przynajmniej ja zamierzam rozłożyć jakąś siatkę zakupową i w takiej formie skorzystać z takiej korekty, która mogłaby się tutaj wydarzyć. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym myślicie. I oczywiście po więcej analiz zapraszam do naszej grupy Discord. Link znajdziecie w opisie tego materiału. Ja Wam życzę udanego tygodnia, udanego handlu. Trzymajcie się, do zobaczyska. Cześć.